Dzień dobry, przyjaciele. Dzisiejsze nagranie nosi tytuł Czy można czuć umysłem? Jakiś czas temu dałam Wam nagranie pod tytułem Tylko umysł tworzy. Ci z Was, którzy nie zapoznali się z nim, bardzo proszę o wysłuchanie. Dam na końcu filmu. Czy można czuć umysłem? Zanim przejdziemy do próby odpowiedzi na to pytanie, spróbujemy zdefiniować, czym umysł jest. Oczywiście tą próbę definicji podam podług mego zrozumienia, tego jak ja to widzę. Możesz, moja siostro, mój bracie, z tym się nie zgadzać i zdefiniować umysł podług własnej definicji. Niemniej zapraszam Cię do wysłuchania tego, czym ja czuję, czym umysł może być, a na pewno czym jest dla mnie w mojej drodze przebudzenia, w moim przebudzeniu i w mojej kreacji bycia mistrzem przebudzonym w grze ziemskiej. Umysł jest dla mnie mechanizmem współczulnym. Mechanizmem współczulnym, systemem współczulnym, który obejmuje całość kreacji. Tak dużą całość, na co pozwolę, jak pozwolę. To ja decyduję, jak daleko mój umysł sięgnie i jak wiele swoim zasięgiem obejmie. Wyraźnie zauważyłam, że moje kurczenie się w sobie, które tu w grze ziemskiej zawsze spowodowane jest iluzorycznym poczuciem lęku, powoduje, że mój umysł się kurczy, czyli mój układ współczulny, współodczuwania kurczy się, a przez to ja czuję się mała, niezdolna, oddzielona, niegodna, wygnana, niepojednana ze wszystkim, co jest. I kiedy na nowo przypominam sobie, że nie po to tutaj jestem, żeby ponownie dać się złapać w labirynt i pułapkę iluzorycznego lęku, aby się skurczyć w swojej świadomości, aby się schować w swojej świadomości w ciemny kąt, maleńki kącik szalonych myśli, szalonych tworów, szalonych wizji. A wszystko tylko dlatego, że się skurczyłam i przestałam obejmować swoim umysłem, swoim systemem współczulnym całość kreacji. Bo gdzieś, jak mi się wydawało, przestraszyłam się czegoś, bo gdzieś, jak mi się wydawało, ktoś chciał mi zrobić krzywdę, bo gdzieś, jak mi się wydawało, ktoś mnie potępił, bo gdzieś, jak mi się wydawało, ja kogoś potępiłam, ja kogoś wygnałam ze swej świadomości. Choćby na chwilę, bo odebrałam tą istotę jako atak na mnie, przed którą muszę się obronić. A zatem wyrzuciłam ją ze swej świadomości poprzez skurczenie się, nieodczuwanie tego, czego się, jak mi się wydaje, boję. A zatem, mój przyjaciel, moja siostro, dla mnie umysł jest systemem współczulnym, obejmującym całość kreacji, włącznie ze mną. I ten system jest tym bogatszy i tym pełniejszy i tym bliższy Bogu i mojej boskości, im bardziej się otworzę, im szerzej się otworzę i przyjmę wszystko jako moje. Dam żyć wszystkiemu w sobie. Przyjrzę się wszystkiemu, zaakceptuję wszystko, przyjmę wszystko i przetransferuję wszystko z lęku w miłość. Na czym ta transformacja polega? Na uświadomieniu sobie, że tylko jedno z nich może być prawdziwe. Albo lęk, albo miłość. A jako że znam lęk z relacji międzyludzkich, z relacji między istotami, który gdy tylko otworzę serce, gdy tylko pomimo pozorów kocham, natychmiast się rozpuszcza, natychmiast znika. Nawet nie jak mgła, po prostu jako mrzonka, jako śmieszny żart.
Stawiam tutaj tezę, że lęk jest iluzją, jest nieprawdą. To jest teza funkcjonująca w mojej świadomości. Ale zapraszam Cię, mój bracie, moja siostro, do tego, żebyś przyglądał się, co jest rzeczywiste, a co nie jest. Rzeczywiste jest to, co jest z Tobą cały czas, cały czas, cały czas i jest dobre. Tylko to, co przynosi dobre owoce pojednania jednego z drugim, pojednania się ze sobą, pojednania się z bratem i siostrą. Hm. Tylko to jest rzeczywiste. Doskonale o tym wiesz. Logika nawet tego człowieczego, ludzkiego umysłu podpowiada ci to. Że tylko to może być prawdziwe, albowiem gdyby tak nie było, ten świat dawno by nie istniał. Dawno by się rozpadł. Dawno by doszło do jakiegoś potężnego wybuchu świadomości energii, rozerwania jej na strzępy i braku możliwości ponownego połączenia. Albowiem lęk rozdziela. Lęk jest pożywką dla szalonego ataku. I gdyby był prawdziwy, tego świata dawno by nie było. Czy możliwym jest zatem, że ten świat jest rzeczywisty, a jedynie w Twoim zewnętrznym umyśle? Zewnętrznym to znaczy noszonym przez ciało ludzkie. Wyświetla się nierzeczywisty świat. Czy jest to dla Ciebie możliwe, mój bracie? Czy jesteś, moja siostro, w stanie przyjąć taki kierunek, taki punkt, takie miejsce, z którego zaczniesz przyglądać się sobie i swojej funkcji w tym czasie i w tym miejscu? Ale wróćmy do pytania. Stawiam odważną tezę i twierdzę, że jedynie umysł czuje, albowiem każda boska istota, ty nią jesteś, mój bracie i moja siostro i ja, każda boska istota jest istotą czującą.
I z tego powodu, ponieważ ten piękny, boski mechanizm współodczuwalnego układu, wszystkiego, co jest, czuje, czyli ty czujesz, kurczysz się, zamykasz się, zamykasz się w sobie i już nie, nie chcę tworzyć, nie, nie chcę tego widzieć. Bowiem gdzieś bardzo, bardzo głęboko zdajesz sobie z tego sprawę, że jeżeli na coś patrzysz, to to uprawomocniasz. Jeżeli coś widzisz, to to urzeczywistniasz. Pamiętasz, że tak to właśnie funkcjonuje. Że ty twórca, ty mistrz, tam, gdzie położysz, przyłożysz swoją uwagę, to to urealniasz. A twoja uwaga najczęściej położona jest tam, gdzie skierujesz oczy. Kierujesz oczy na coś, co jest bolesne, kurczysz się w sobie. Kierujesz oczy na coś, co jest trudne dla ciebie, nie rozumiesz tego, kurczysz się w sobie. Pomniejszasz swój świat, pomniejszasz swoje możliwości, pomniejszasz swoją świadomość, która jedyne, czego pragnie, to szerzyć się, szerzyć się i obejmować całość kreacji. I to tu wewnętrznie w tobie dochodzi do walki pomiędzy tobą a tym, czym rzeczywiście jesteś. Pomiędzy tobą, któremu wydaje się, że ten świat jest rzeczywisty i się go boisz, jak ci się wydaje, a tym, czym rzeczywiście jesteś, boską istotą, Bogiem, który obejmuje całość wszechświata, całość kreacji, wszystkie jej wymiary. A zatem ty, Bóg, pragniesz, pragniesz się szerzyć, a ty, Bóg osadzony w ludzkiej zewnętrznej świadomości, pragniesz się skurczyć. Nie chcesz widzieć tego, co widzisz. Nie chcesz tu być. Pragniesz raju. I przebudzenie przede wszystkim powoduje, że zaczynasz czuć więcej niż czułeś. Zaczynasz dostrzegać więcej niż dostrzegałeś. Albowiem Twój Bóg, którego poruszyłeś w sobie, szerzy się, obejmuje swoim umysłem, swoim układem współczulnym całość kreacji.
Zauważ, przyjacielu, że ty jako boska istota, jako Bóg, obejmując cały układ współczulny, współodczuwanie, obejmujesz go z perspektywy serc każdej istoty, nie z perspektywy strefy mentalnej i zewnętrznego ludzkiego umysłu, tych szalonych myśli, ale z perspektywy serca energetycznego, w którym to sercu każdej istoty chodzącej w tej grze ziemskiej jest potężna tęsknota za sobą, taka, jaka obudziła się w tobie. A zatem czy umysł może czuć? Tak. Boski umysł czuje i odczuwa. Czy ty możesz czuć umysłem? Tak, bo jesteś Bogiem. Tak jak i ja, jak i wszyscy tutaj. Nieważne, że zapomnieli, że nie mogą sobie przypomnieć. Amnezja nie zmienia faktu. Nie zmienia rzeczywistości tego, czym jesteśmy. Ta hibernacja, to zamrożenie prawdy o sobie nie zmienia tego, czym rzeczywiście jesteśmy. I w żaden sposób nie zdejmuje z nas odpowiedzialności za to, czym jesteśmy. Boską istotą, świętą, czystą, piękną. A zatem tak, można czuć umysłem. I kiedy, mój bracie, moja siostro, zdecydujesz się na przyjęcie tej tezy i zweryfikowanie jej w swoim doświadczeniu, w swojej świadomości, w swoim życiu, kieruj się tylko jednym. Umysł nie ma mocy destruktywnych. Ma jedynie konstruktywne moce, czyniące dobro, piękno i świętość. Nie wierz w to, co widzą twoje oczy. Za każdym razem wyobrażaj sobie, przypominaj sobie, że oczy wyświetlają nierzeczywisty świat, że w umyśle zewnętrznym ciała, które nosisz, wgrany jest i odgrywany jest świat nierzeczywisty, nieprawdziwy, po to, żeby cię skutecznie oszukać, po to, żeby cię jak najdłużej zatrzymać w grze ziemskiej i okołoziemskiej, we wszystkich strefach astralnych, które funkcjonują wokół Ziemi. W tej próbie udowodnienia sobie samemu tezy, że można czuć umysłem i jest to piękne. I jest to piękne, to współodczuwanie coraz szersze, kiedy twój układ współczulny naturalnie obejmuje całość kreacji, całość tworzenia, wszystkie istoty, wszystkie istoty. I te maleńkie, i te duże, i te widzialne, i te niewidzialne, i te fizyczne, i te niematerialne, i niefizyczne. Kiedy będziesz dokonywał śmiałej próby udowodnienia sobie tej tezy, pamiętaj, przyjacielu, abyś cały czas pamiętał, że umysł nie ma mocy destruktywnych. Z prostej, logicznej, nawet człowieczej przyczyny, gdyby je miał, <laughs> ten świat bardzo, bardzo, bardzo dawno temu by nie istniał i nie byłoby czegoś takiego jak człowiek. No nie ma co się oszukiwać. Gdyby tak było, że rzeczywiście umysł posiada moce destruktywne, zostały mu tam wpisane funkcyjnie, bardzo dawno ten świat by nie istniał. I ty, i ja. Ale ponieważ jesteśmy, to to dowodzi dokładnie temu, że nasze umysły, boskie umysły, mają jedynie konstruktywne moce. Niezależnie od tego, co nałożona nakładka wyświetlająca film tego świata nam wyświetla, my głęboko wiemy, że to jest nieprawda. My głęboko, z perspektywy Boga i z naszego serca magnetycznego, serca energetycznego, tworzymy tylko dobro, świętość, piękno. Każde nasze czucie, każda nasza myśl jest konstruktywna, budująca, jednocząca, łącząca, miłująca.
Zapraszam Cię, przyjacielu, do kosztowania tego doświadczenia, czucia umysłem, czucia poprzez ten współodczuwalny system, współczulny system całej kreacji. Dziękuję za wysłuchanie. Do następnego razu, przyjaciele. Kalishua.